Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę wam kawałek, fragment mojego coachingu z widzem, gdzie skupiliśmy się głównie na jego grze w defensywie, także sporo z tego odcinka można wyciągnąć. Łapeczki oczywiście do góry, bardzo mile widziane. Przypominam, że można zapisywać się już na listę oczekujących na mój kurs do FC25, który wyjdzie w październiku. Nowy, dłuższy i po prostu lepszy kurs, który przygotowuję, bazując na swojej wiedzy z ostatnich 2 lat, gdy ten kurs przygotowywałem. Teraz będzie jeszcze dokładniejszy, także warto wejść w link w opisie, czy też w przypie do komentarzu i już się na niego zapisać przedwstępnie. Także tutaj, także jeszcze raz sobie zobaczmy właśnie, bo trzeba się skupiać też na takich mikroelementach.
Okej.
Ja tutaj właśnie zagrałem ten przerzut, ty się tu na dobrego zawodnika przełączyłeś, wiesz, tutaj trochę nie skoordynowałeś, bo nie wiedziałeś, co się dzieje, więc od razu chyba nacisnąłeś L1, tak podejrzewam, nie? No nie mam tutaj podglądu z twojej perspektywy i się przełączyłeś na tego zawodnika. No i okej, no i dobra.
Tak, ja się przełączam na L1, no.
No. Wiesz, i tutaj przełączył cię do tego bliższego do piłki, ale tutaj tym spokojnie, tym zawodnikiem to Neymar jest. Mogłeś tu wrócić do mojego zawodnika i asekurować. Tutaj bardzo dobrze, bo trzymałeś przestrzeń. Ja tutaj sobie drybluję. Szukam jakiegoś miejsca, ale ten Ferland Mendy bardzo rozsądnie zagrał. No tutaj, no znowu widzisz, panika przy wyprowadzeniu, nie? Gdzie się w teorii, okej, jest lekki kłopot, ale tutaj tak naprawdę znowuż rozchodzi się o to, jaką decyzję podejmiesz w ciągu sekundy od tego, jak twój zawodnik przyjmie piłkę. No to musisz się zdecydować, co chcesz zrobić. Tu było potencjalnie podanie, tylko tutaj nie zagrałeś chyba trójkąta, tylko właśnie R1X mi się wydaje, bo to nie wygląda jak podanie prostopadłe. Jak to...
No, chyba X-em wtedy podałem.
No, a tutaj są dwie opcje. Albo się odwracasz, albo się obracasz i korzystasz z tego zawodnika, albo po prostu wracasz tutaj na wolną przestrzeń, której masz tutaj mnóstwo, albo tu grasz trójkąt, bo tutaj trójkąt, byłaby szansa, żeby doszedł.
Mhm.
To nie jest łatwe podanie, bo Joelinton jest pod presją, ale byłaby szansa, żeby doszedł, tak. Także tutaj myślę, że to była jakaś opcja. No i tutaj co? Bernardo znowu próbuje cię tutaj kręcić. Cancelo. Okej. Tutaj trochę źle zagrałem. No ale gdzieś staram się tę presję wywołać. No tutaj ładnie Neymar. Tu właśnie, o, tu byłem z ciebie dumny, pamiętam ten moment, że właśnie wiesz, ja tutaj pokryłem twojego zawodnika i mówię, pewnie mi tu podasz, że jakby w pierwszej kolejności będziesz chciał to zagrać, ale nie, właśnie mądrze zagrałeś z wycofaniem mimo wszystko. Budujemy kolejną warstwę akcji. No i tutaj masz Kantę chyba, tak? Czy kogo tu masz? Tak, Kantę.
Tak, tam jest Kante i Griezmann.
No nie! No wiem.
I Kante i Griezmann. <chuckles>
No ta, to tak, to jakbyś tu gdzieś Haalanda miał czy coś, to możesz grać, próbować grać takie piłki, nie? A tak, w takie...
A jeszcze na skrzydle jest Rafinha, to też wzrostem pewnie nie grzeszy.
No nie, znaczy w sensie przerzut dobry, tylko źle wycelowałeś, no bo ty chciałeś zagrać agresywny przerzut, a tutaj przerzut jest po prostu taki defensywny, żeby tą przestrzeń, więc jakby przerzut jest okej i ten przerzut by doszedł pewnie od Mendiego, on ma 5 gwiazdek słabszej nogi, więc on potrafi rozegrać piłkę na drugą stronę, ale tak jak mówię, to musiałby być przerzut na tego zawodnika, nie?
Mhm.
Dobra, Dirk Kuyt tutaj leci z konterką teraz u mnie. Napędzam się, właśnie mam dużo przestrzeni, atakuję tę przestrzeń, teraz dopiero podchodzisz, decyduję się na zagranie. Kerr, wejście w pole karne.
No, źle po prostu.
O i to jest, wiesz co, i to jest bardzo najczęściej właśnie jak się sytuacje dzieją, to właśnie w taki sposób, że mi tak wchodzą w pole karne, właśnie jak ty teraz wszedłeś.
No tak, ale no bo tutaj dużo rzeczy robisz niepoprawnie, to muszę od razu powiedzieć wprost. Przede wszystkim ten zawodnik, dlaczego nie biegniesz dalej nim? Nie rozumiem tego. Tutaj nagle się przełączasz. Gdzie właśnie twoja obrona jest dobrze ustawiona. Ty nie musisz jeszcze, nawet jak ja tu jestem tym zawodnikiem, tak naprawdę ty... Inaczej, musimy zobaczyć sobie tutaj, ile tak naprawdę minęło czasu, od kiedy się przełączyłeś. O, tu. No. I tu ty sterujesz tym zawodnikiem. Ty byś spokojnie zdążył tutaj dobiec i zrobić mi presję, gdybyś się nie przełączył. Za szybko się przełączasz. Za szybko się przełączasz na obrońców. Tutaj od razu zobacz, już naciskasz L1 i wiesz, i chcesz grać już obrońcą. A tu spokojnie mogłeś zagrać jeszcze pomocnikiem. Dlaczego tak radzę? Bo wiesz, jakby inaczej. Mógłbyś się tu przełączyć na tego środkowego obrońcę i nim tą piłkę odebrać, tylko to musiałbyś po pierwsze zrobić prawą gałką, po drugie musiałbyś się umieć kapitalnie ustawiać, żeby cały czas to blokować. A na początku moim zdaniem łatwiej ci będzie grać w defensywie na twoim poziomie, jak będziesz dłużej pracował danym pomocnikiem, żeby zabezpieczyć daną sytuację. No tutaj wiadomo, okej, przełączyłeś się na tego, ale to chyba nie satysfakcjonowało cię, że jesteś na tego. Chciałeś być Marquinhosem, no ale to widzisz, jak już się jakby kolejne przełączenie, nie? Także znowuż właśnie pytanie do ciebie, jak się przełączasz, czy L1, tylko L1, czy też prawą gałką?
Tylko L1 praktycznie.
No tylko L1, no właśnie, no to tutaj niestety będziesz tracił w takich sytuacjach, bo skoro przełączasz się tylko L1, to żeby dobrze grać, musisz się jak najmniej przełączać <laughs> tak naprawdę, bo zobacz, że tutaj ty klikasz tak, tutaj jest L1, o, przełączyłem się na złego zawodnika, to się przełączy na kolejnego, no ale ten kolejny już jest teraz w malinach, nie? Ja sobie tu szedłem w pole karne i po prostu źle wykończyłem sytuację, ale faktycznie albo są no dwie opcje, albo tym zawodnikiem tu zostajesz, albo przełączasz się prawą gałką, wychylasz tak naprawdę w prawo i masz tego zawodnika. I wtedy faktycznie tym Marquinhosem, jakbyś był od początku ustawiony, no to masz szansę, że się ustawisz tutaj na linii wbiegnięcia tego podania tak naprawdę, nie? Także myślę, że w tę stronę to powinno iść. Okej. Tutaj na krótko, próbuję jakieś wrzutki, które jeszcze nie wiadomo, czy będą mi wychodzić. Okej. Tutaj też fajne rzeczy tutaj do zauważenia z mojej perspektywy, że właśnie spokojnie sobie czekam, aż też popełnisz błąd. Nawet w tym momencie zobacz, że nic nie wciskam na padzie. Kompletnie nic. Zobacz, nic nie mam wciśniętego, bo patrzę, co robisz. No i grasz defensywnie, to wtedy się mogę obrócić i tę piłkę dalej próbować rozgrywać. No i tutaj właśnie wjechać w pole karne. No teraz zablokowałeś. Zablokowałeś, dobrze się tu ustawiłeś, bo się przełączyć do tego Gabriela. Oczywiście przełączanie czasem L1 jest spoko, no bo w tej sytuacji jak naciśniesz L1, to ci się faktycznie ustawia gościu najlepszy, żeby zablokować ten strzał, więc to było spoko. Dobra, jedziemy dalej. Caicedo, okej. Próbuję player locka.
Tu się też przebijam. Okej, tu na przedpolu. Neymar niecelnie. Dostaje, znaczy dostał piłkę, ale nie w tempo. Coś kombinuje. O, tutaj tym Neymarem mogłem nie odgrywać to od razu. Tak mi się wydaje, że trzeba grać agresywnie 1 na 1 z tym obrońcą. Próbować. No ale to jeszcze jest motyw taki, że człowiek jeszcze poznaje.
Myślę, że bez problemu byś mnie minął, jakbyś poszedł do góry tam od lewej.
No. A, no normalnie, po prostu wbiegając tam, nie? Po prostu jakby nie kombinując zbytnio, też mi się wydaje, że to mogłoby...
Mhm. Moje reakcje są takie przedwczesne i robi ten taki wykrok i wtedy jest taki no duży, o idealny moment do odskoku tak naprawdę.
No. Tutaj też fajny motyw, bo zatrzymałem sobie piłkę w miejscu i obróciłem się i teraz dopiero uderzenie z fałsza, więc tutaj ten taki mikroruch związany z zatrzymaniem się i tutaj wiesz, jakby ty... Ja się zatrzymałem, a ty dalej biegniesz obrońcą tak jakbyś myślał, że będę tam dalej biegł, nie? Zobacz, jak
No, no, no.
jednym prościutkim zwodem, to też warte podkreślenia, co ja tu zrobiłem, uwaga, na padzie, pokazuję, moment. O, tylko to. Naciskam raz sprint. Naciskam raz sprint. Zawodnik się zatrzymuje w miejscu. Tyle. Także sobie w ten sposób to zagrałem.
Okej.
No tutaj co, rzut rożny. Chyba jeszcze główka dosyć ładna. Pana Wejgi.
Tu ładnie wyciągnął.
No, też ładnie wyciągnął, prawda?
<laughs>
Neymar. Okej. No i teraz co zrobi Bernardo Silva? Też tutaj ciężko znaleźć jakiś pomysł, ale jest w końcu Ronaldo i słupek na zielonym. Także tutaj mówię, dobra.
A ja już wiem, co tutaj teraz było złe, bo ja się przełączyłem na środkowego obrońcę, a ja chciałem najprawdopodobniej na Joeltona.
No, ale patrz, nawet jak się przełączy do tego środkowego obrońcę, to to nie jest zła sytuacja, tylko nie wiem, czy tutaj nie jest takim motywem u ciebie, że ty masz taki odruch, przełączam się, biegnę do piłki.
Jak...
Wydaje mi się, że robisz ruch w stronę piłki. Nie wiem, czy też, no bo jakby, nie wiem, no to ty musisz mi powiedzieć. Czemu robisz taki ruch, jakby, bo chcesz co zrobić tym obrońcom? Musisz mi wytłumaczyć, bo muszę poznać, no.
Wiesz co, ja najprawdopodobniej chciałem, że... Wiesz co, może to był... Może to też ja się na tym łapię, że ja myślę, że jestem na tym zawodniku, a dopiero ja jeszcze później na niego przechodzę.
Aha, czyli ty myślałeś, że będziesz tutaj Joelintonem i jakby odruchowo stwierdziłeś, że wtedy ten Joelinton wyskoczy do piłki, tak?
Tak.
No
Chciałem to przeciąć, tą linię lotu piłki chciałem przeciąć.
to nadal za agresywnie. To jakby przełączając się wyłącznie L1 nie osiągniesz takiego poziomu agresji, że będziesz w stanie się fajnie tak przełączać i ten. To jak grasz L1, musisz grać defensywnie, czyli nawet jak tym Joelintonem się przełączysz, no widzę, ale to mówię, nawet jakbyś był tym Joelintonem, to i tak nie przechwycisz tej piłki.
Widzisz? No, no. Okej.
Ty musisz obszar kryć ten, gdzie ja po przyjęciu piłki będę chciał zaatakować, czyli tu będę chciał zaatakować. To jakby musisz bardziej myśleć w kontekście kolejnego kroku, który ja robię, a nie kroku, który ja robię teraz.
Okej.
Bo tak, to będziesz dużo takich właśnie, takich pustych przelotów robił. Naprawdę. To ci od razu mówię. No dobra, no to przejdźmy. Żeby za dużo teraz tej, wiesz, wiedzy teoretycznej nie nakłaść od razu do głowy, na spokojnie sobie to będziemy rozkładać na kilka kolejnych lekcji. Zobaczmy w takim razie, jak typowo tutaj bramki padały, nie? Już przejdziemy typowo do bramek, skoro zrobiłem taki długi wstęp teoretyczny, bo nie chcę za długo się skupiać na takich, wiesz, typowo teoriach, bo wiem, jak to działa i tak dalej, nie ma sensu za dużo sobie tego wszystkiego do głowy wklepywać naraz. Zobaczmy tylko typowo te gole, które tu padały. Czyli przechodzimy. Gol numer 1. No i tutaj, no po prostu ograłem ci to 1 na 1, tak? Nie wiedziałeś, w którą stronę pójdę, no to też jest siła sprint boosta, tak? Że jak ja to robię, jak to robię, to wiesz, to też boisz się, że pójdę do góry, no to masz 50-50, no to masz 50-50, to tak naprawdę wiesz, no.
Ja wziąłem. No ja wybrałem górę w tym momencie.
No wybrałeś górę, tak, także jeśli już zastanawiasz się, czy tutaj gdzieś problem w tej sytuacji był, no to to jest problem. Taka strata, wiesz, gdzie tutaj z Ferland Mendy bardzo wysoko idzie. Dlaczego idzie wysoko? Bo podajesz tu z L1. Podajesz tu z L1 i Mendy wtedy podchodzi, on podchodzi na granie. Gdybyś podał bez L1, to on by prawdopodobnie został gdzieś tu na swojej przestrzeni. A tak on biegnie od razu, no i go tutaj nie ma teraz w defensywie. Łatasz dziurę Gabrielem, czyli stoperem, czyli tak naprawdę stoper gra pozycję Mendiego, no i zostaje ci tylko 1 na 1 teraz. No to to już jest wtedy najcięższa sytuacja, no to to już masz 50-50 na sam koniec. Tu pada od razu szybki drugi gol, nie? Tu pada od razu szybki drugi gol. Ja tu daję player locka. No i znowuż patrzymy. O, Mendy, zobacz, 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 a zobacz znowu zamieszany duet.
Strata w tym samym miejscu praktycznie.
Mendy, Neymar. Grasz bardzo agresywnie. Jak grasz bardzo agresywnie bocznym obrońcą, to musisz cholernie uważać właśnie na straty, gdzie nie ma go na kryciu, bo zostaje potem dwójka stoperów. Oczywiście te straty się będą zdarzyć, bo mi też się zdarzają, jak gram agresywnie bocznymi obrońcami, ale no to wtedy już trzeba naprawdę dobrze tymi stoperami tutaj operować. I znowuż mam wrażenie, że patrz, tu jest taki moment, gdy ty, jak grasz grę, to powinieneś się skupić, kim ja jestem i co chcę osiągnąć. Kim jestem i co chcę osiągnąć. Jestem teraz Gabrielem, chcę osiągnąć, że spokojnie w tej sytuacji będziemy bronić Marquinhos tego, a ja pokryję tego Ronaldo. W jaki sposób chcę to osiągnąć? No muszę biec razem z nimi, czyli kryć strefowo, czyli Neymar nie jest teraz pod moim kryciem, bo Neymara mógłby pokryć Kante, Joelinton czy tam ktoś inny, kto tutaj, czy Mendy wracający. Ja muszę tutaj strefowo razem ramię w ramię z Marquinhosem kryć. Czyli nie ma opcji tutaj, że robisz krok do przodu, bo to ci nic kompletnie nie daje. A ty robisz, wiesz, krok do przodu. <laughs> No właśnie, więc jakby musisz bardzo szybko reagować, w jaki sposób chcesz, co chcesz robić w defensywie.
Okej.
Bo tutaj to, że on jest tu, on powinien być tu. I dużo ta akcja była prostsza.
Okej, a
No.
A czysto hipotetycznie, robię krok w tył i popatrz, jesteśmy w takiej sytuacji, że robię krok w tył, ty widzisz, że ja się cofam i ty biegniesz prosto nadal tym Neymarem.
No. No, no, no.
Kiedy jest moment do skoku?
Czekasz, to już ja mam tą przewagę. Tutaj czekasz długo, dopóki przeciwnik nie popełni błędu, tak naprawdę.
Okej, okej.
Czyli tak naprawdę ty mnie, jakbyś tu biegł dalej i tak dalej, to ja mógłbym nawet dobiec, stary, na 20 metr. I wtedy nawet pod twoje pole karne, dopiero wtedy jakby pozwól popełnić błąd. Okej, grasz teraz z Bejotem, więc jest mniejsza szansa, że ja jakiś tam większy błąd popełnię, ale bardzo często będziesz grał z ludźmi, którzy w takiej sytuacji wiesz, co zrobią? Ty będziesz tu cofał, a on i tak tu poda tą piłkę i wtedy ty przechwycisz. No po prostu oni ci sami piłkę oddadzą. No tak to działa. A jak ty wybiegniesz tutaj, no to on gra tą piłkę, a ciebie tu nie ma tak naprawdę. Mógłbyś być bliżej. Naprawdę, mógłbyś być bliżej, nie? No także tutaj wydaje mi się, że jest taka ważna kwestia do odnotowania.
Okej.
No dobra, tu leci gol od razu na 3-0. Znowu z tego player locka tu korzystam.
Szybkie trzy bramki.
O, zobacz, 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 zobacz. Znowuż dwa takie wybiegi. Patrz, znowuż jakby jest taki motyw, że ty bardzo chcesz to, co ja w tym momencie robię. Ty już chcesz wiedzieć, co ja robię i na to reagujesz, a nie, co ja chcę zrobić za chwilę. Czyli ja tu gdzieś, wiesz, tu gdzieś się tutaj właściwie zbejtowałem jakimś prostym ruchem do tyłu i tutaj znowu jest takie na zasadzie, że ten stoper nie broni tej przestrzeni, ty musisz tu bronić, czekać na mój ruch. Jak ja przecież tutaj tak dużo ludzi w takiej samej sytuacji grałem tym napastnikiem, stary, oni naciskają sprint, albo ten sprint boost jest robią nieudany, czyli tracą taką pełnię kontroli nad piłką. I wtedy jest ten moment na twój atak, faktycznie. No ale to musisz stać nisko na nogach i bronić swojej strefy. A przecież ty właśnie tej strefy tu nie bronisz, bo wyskakujesz do... O, to jest ten ruch, który, wiesz, tak jakby wykreśla Gabriela z tej akcji, żeby mógł go ocenić pozytywnie. Czyli on robi tup, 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 tup.
Taki okrężny jeszcze w dodatku.
No, ta. No właśnie motyw jest taki, że po pierwsze, co ja bym tu zrobił? Tu cię ograłem, tu cię ograłem.
Czekał pewnie.
Wracaj, wracaj. Naciskasz sprint, wracasz za Cristiano Ronaldo ile się tylko da, bo ci stoperzy, jak ich nie tkniesz, oni w miarę dobrze grają na swoich pozycjach. No skorzystaj z nich później. Nie musisz z niego, wiesz, tutaj, okej, tutaj ten odbiór w ogóle zrobiłeś, tutaj misklik, podejrzewam, że misklik, bo to zakładam, że wiesz, przez to trochę stracił też nawet na timingu ten środkowy pomocnik, ale no korzystaj z tego, że ci stoperzy są w miarę dobrze sami ustawieni. Zobacz jak Marquinhos dobrze kryje zawodnika. Jak nim nie sterujesz. <laughs> Widzisz? On jest cały czas przy nim praktycznie. Jakby patrzymy na to, jak jest twoja defensywa zbudowana, jak są twoi obrońcy grają, jeśli ty nim nie sterujesz, tylko grają wedle twoich wytycznych. Rozumiesz?
Czyli najlepiej poruszać się zawodnikami, jeżeli to jest nadal możliwe, tymi, którzy są za linią piłki w obronie.
Do pewnego momentu, żeby po prostu cały czas wywoływać presję.
Dokładnie tak.
Tak, tak, ale do pewnego momentu tak. Do pewnego momentu oczywiście, że tak.
Okej.
Zaraz sobie zobaczymy tak z ciekawości właśnie Jak to wygląda na przykład. No nie, no tutaj akurat słaby przykład, no bo tutaj Kuj dosyć łatwo tę piłkę przechwycił, ale tak myślę. No tutaj sobie dobra. Okej, zobacz. Tutaj faktycznie przełączam się na środkowego obrońcę, ale czy wybiegam do ciebie? Do Kante?
No nie.
No właśnie, zobacz. No to jest ta różnica, to jest ta kolosalna różnica. Okej, tutaj sobie wiesz, możesz się przejąć do tego stopera, spoko. Ale co ty nim robisz, to jest najważniejsza rzecz. Bo ty byś tu pobiegł dwa kroki, jakbyś był mną w tej sytuacji, byś dwa kroki i ja bym ci tu zagrał prostopadłą piłkę. I sobie sam na sam wychodzisz. A ja tu zobacz, cały czas przy nim jestem. I koniec. I zblokowany. <laughs> Także to jest taka kluczowa rzecz tutaj, nie? Tak bym powiedział. Dobra, przechodzimy do dalszej części. Tutaj jest 4-0 chyba, tak? Także tutaj chyba. No, tutaj to jakieś tutaj dziwne rozegranie, bo tutaj wiesz, presji tak naprawdę.
Chciałem górą chyba zagrać.
Tak, ale presji nie ma. Presji nie ma, bo masz. Możesz albo Xa, albo tu Xa, albo no w ogóle przyjąć piłkę, skoczyć ze sprintu, odskoczyć. Tutaj tylko tak naprawdę ten Neymar cię atakuje. No i on tą piłkę przechwycił. To w ogóle jest fajny zwód teraz, ten skup ten na tym tricksterze, no i ładnie to zadziałało. No i chyba jeszcze jeden gol gdzieś tutaj był, jeśli dobrze kojarzę. Tak jak mówiłeś, zakończyło się to wszystko manitą. A, i tutaj też strata, no właśnie, chyba. Tak. Marquinhos. A, no właśnie. Pierwszy moment, co robisz po przechwycie, znaczy po przyjęciu piłki. Widzisz. Nie patrzyłeś, tutaj to jest to, co rozmawialiśmy jeszcze też ostatnio, jak gadaliśmy, czyli że kontrola mniej więcej tego, co przeciwnik robi, jak blisko ciebie jest, gdzie cię może tak naprawdę zaatakować. No zobacz, ja cię mogę zaatakować od góry albo od dołu. Więc jeśli w tej strefie boiska pójdziesz do góry lub do dołu, to jest szansa na stratę. To co zrobić, żeby nie stracić? Po pierwsze, albo przytrzymasz L2 i w ogóle jakby nie wybierasz kierunku na start, no albo po prostu robisz kroczek w tą stronę, żeby zyskać trochę przestrzeni, nie?
Hmm?
I wtedy dopiero możesz zagrać tego za.
Ewentualnie podanie.
Albo podanie z pierwszej, ale to jest bardzo dynamiczna sytuacja, więc wiesz, no możesz tu odegrać z pierwszej, ale to naprawdę trzeba mieć flow w danym momencie, to nawet ja tak nie odgrywam często, nie? Jakby jak nie czuję takich.
Mhm. No tu ułamki sekund są takie pewnie.
Ta, no ułamki sekund, dlatego lepiej, wiesz, zabezpieczyć sytuację, kroczek tu, kroczek tu i wtedy można właśnie coś, może coś się z tego po prostu pozytywnego urodzi, bo będziesz mógł rozegrać tu akcję i gdzieś sobie z tą akcją wyjść, nie? Także to tyle, jeśli chodzi o dzisiaj część teoretyczną. Mam nadzieję, że gdzieś tam jakieś coś tam ci się spodobało, nie?
Okej.
Z tego, co mówiłem.
No, przede wszystkim wiem, gdzie tkwi problem w tym wybieganiu niepotrzebnym.
No, to prawda, to prawda. A powiedz mi, jak ty w ogóle stałeś z rangami w zeszłej FIFA? Mniej więcej, jak tam wybijałeś?
O, wiesz co, w zeszłej FIFA to ja bardzo szybko się sfrustrowałem na tą grę i przestałem grać.
Aha.
Ale grałem tak mniej więcej przez 2 miesiące, można powiedzieć 3 miesiące i chyba w siódmej byłem. No to teraz jak jestem w ósmej, no to mniej więcej, no to chyba to tak odzwierciedla mój poziom.
Nie, myślę, że wyżej możesz, to jak najbardziej myślę, że możesz wyżej, nie? Być to. Bo masz dużo też fajnych momentów, także sobie nad tym wszystkim popracujemy. No, dobra, to tyle, jeśli chodzi o tą analizę.